Siemanko, siemanko, z tej strony kuboix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, tym razem Q and A, które myślę, że wam się spodoba. Mm, No to co, no, zaczynamy. Pierwsze pytanie. Jaką mapę lubisz w Critical Ops? Zdecydowanie lubię mapę Canals, jed-, jest to jedna z moich ulubionych map. Po prostu no, odpowiada mi, bardzo ją, e, lubię. Lubię na niej grać. No, no i co, no i drugą mapą jest też biuro. E, ale bardziej wolę jednak Canalsy. E, dobrze, teraz tu są dwa pytania, odpowiem. Pierwsze pytanie, ile masz lat? Mam lat osiemnaście. Tak, mam osiemnaście lat, z czego m-, możecie raczej się dowiedzieć w informacjach na moim, e, kanale. Albo chyba nie, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, czy umieściłem to, tą informację, ale mam osiemnaście lat. E, grasz w inne gry poza Cops? Tak, gram. E, gram sporo w Good Game Empire. Czasami sobie wróciłem do Margonem. E, Dream League Soccer. E, C S. E, czasami w FIFA sobie gram na konsoli, ale u kolegi, bo ja konsoli niestety nie mam. E, no i teraz kolejne dwa pytania. Mm, również na nie odpowiem. Czy planujesz zrobić w innym formacie, e, filmy z Copsa, na przykład od Unrankeda do, e, Spec Opsa, czy coś podobnego? E, tak. E, wracając, e, czy planujesz zrobić w innym formacie filmy z Copsa, na przykład od, Unran-, od Unrankeda do Speca, czy coś podobnego? Planuję, mam już w, w głowie takie plany. Nie może od Unrankeda do Speca, tylko, e, coś innego na razie nie będę zdradzać. Mam nadzieję, że uda mi się to wykonać na dniach, przy-, przynajmniej mam taką nadzieję. Co uważasz o polskich Critical Opsowych youtuberach? Eee, prywatnie mam, znaczy no, mam różne zdanie na ich temat. Na przykład, e, myślę, że Kezlik, którego chyba każdy dobrze zna, jeżeli chodzi o Critical Opsa, Yy, robi fajne, fajne filmy, naprawdę świetne filmy. Bardzo mi się podobają jego filmy. No i co, no i to jest chyba tyle, co myślę o Kezliku. No, Patryczek, ty Patryczek kropka p l. Eee, też spoko, fajnie. Yy, no i co, no też bardzo fajne filmy. Często oglądam sobie jego live'y. No i no co, no yy, inni jeszcze Critical Opsowi youtuberzy typu Rotunio, yy, Imir, chociaż Imir nie nagrywa tylko i wyłącznie Copsa, ale tam kiedyś nagrywał, yy, kiedy jeszcze był na komputerach Critical Ops. Też jego filmy są po prostu fajne, też mi się podobają. Jest dużo tych kopsowych youtuberów, których mógłbym wymieniać, ale takich głównych, którzy raczej zajmują się Critical Opsem, jeżeli chodzi o polskie community, to raczej no, mam na ich temat raczej dobre zdania. Be- Przejdźmy teraz do następnego pytania. Yy, czy będą inne gry niż Critical Ops? Tak, będą. Wystarczy, że napiszecie po prostu w komentarzach, jakie gry mobi- mobilne mam nagrywać, to co no, raczej będę nagrywać. Dobra. Yy, czy kupisz sobie mikrofon? Może przejdźmy...
No! God, please, no!
Od kiedy grasz w Critical Ops? Gram od... Yy, jeżeli chodzi o P C ta, jak i mobilnie, to będzie może niecałe trzy lata, być może. Jeżeli chodzi o mobilnego Copsa, to może już niecałe pół roku, jak i dwa lata. Coś około tego. Mniej więcej plus minus. Czy to jest... Teraz następne pytanie. Czy to jest twój pierwszy kanał na YouTubie, czy miałeś jakiś jeszcze? Eee, nie, to jest mój pierwszy kanał. Eee, jakoś... No po prostu, no tak, to jest mój po prostu pierwszy kanał. Nie miałem żadnych innych poza tym moim głównym.
Będziesz nagrywać z innymi youtuberami? Eee, tak, no jeżeli oni sami się zgodzą, to w sumie czemu nie, no mógłbym z nimi nagrywać, jak się zgodzą. Mogłem też na przykład napisać w komentarzu, czy yy, no, słuchaj, chciałbym z tobą nagrać i w ogóle, no to czemu nie, mogę nagrywać. Następne pytanie. Ile wydałeś na Copsa? Nic. Nic na Critical Opsa nie wydałem. Wszystko, co zdobyłem, ee, swoje skiny i tak dalej, to zdobyłem po prostu grając. Następne pytanie. Kim jest dla ciebie widz? Widz jest dla mnie osobą bardzo ważną. Kimś, kto kliknął ten guzik subskrybuj, przyczynił się do tego, żeby wesprzeć mój kanał, żeby mój kanał e, rosnął, żeby no rosnął po prostu, rozwijał się, żeby tych ludzi było coraz więcej i bardzo dziękuję za te trzysta subskrypcji. Eee, widz jest dla mnie kimś właśnie ważnym, ktoś, kto może właśnie w sposób na przykład poprzez napisanie komentarza, e, zostawienie lajka, zobaczyć, czy ten film, czy mój film się podoba, co mogę poprawić, a co nie. No i taką małą cegiełką, która pomaga mi w, roz w rozwoju kanału i bardzo, i po prostu kimś dla mnie ważnym. Od kiedy nagrywasz na YouTubie? Od na YouTubie nagrywam plus minus chyba od dwóch lat z przerwami, ale kanał mam już od czterech lat. No i to chyba już na razie wszystkie pytania. No i co, no dziękuję, że e, napisaliście tyle pytań. Bardzo wam e, dziękuję za to. Na dniach myślę, że się może coś pojawi e, nowego i filmy raczej będą w weekendy. Nie planuję w tygodniu, bo w tygodniu nie mam czasu. Filmy będą raczej w weekendy, sobota i niedziela. Może ewentu, ewentualnie może piątek, jeżeli się wyrobię czasowo. No i co, no, dziękuję bardzo, że oglądaliście. E, Piszcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i co? No i to tyle. Dziękuję wam bardzo. Cześć!